Dzień dobry, moi drodzy. To fragment bajki z mojego dzieciństwa. Zaczarowany chłopak. Niczego wam nie przypomina? Ten czarodziejski flet przypomina mi polskie media. Najtrudniejsza walka to ta, kiedy trzeba przekonać opornych, że tono, ponieważ w ich uszy leje się fałszywa, zniekształcona rzeczywistość. Świadomi wiedzą, że tak jak przedtem już nigdy nie będzie i wszystko idzie według napisanego przez możnych tego świata scenariuszu. Nic się nie wydarzyło przypadkiem. Myślenie, że jakoś to będzie, to dla nas śmierć. Tak myśleli też Ukraińcy przez 8 lat, nie zauważając albo nie chcąc zauważyć, jak zabijają ich współobywateli na wschodzie kraju, tylko za to, że tamci widzieli, kto przejął władzę w Kijowie. Wielu myślało, że to się samo jakoś rozwiąże, a inni uwierzyli propagandzie, że tam są terroryści, tam są wojska rosyjskie. Ukraińcy, którzy widzieli, jak w rzeczywistości sprawy się mają, próbowali coś zrobić. Zostali zabici lub zmuszeni do ucieczki z kraju w obawie o swoje życie. A dziś wojna tam dotyka każdego, nawet tego, czyja chata miała być z kraju i którzy nie chcą iść do wojska. Nikt ich o zgodę nie pyta, ich wyłapują i wysyłają na front. Doszło do tego, że mężczyźni przebierają się w kobiece ubrania, kiedy są zmuszeni wyjść na przykład po zakupy do sklepu. Możnie tego świata doskonale wiedzą, że militarnie z Rosją nie da się wygrać. Wygrana z Rosją oznacza koniec istnień na naszej planecie. A można je osłabić wojną, aby później osłabiono rozdrobnić na mniejsze kawałki, po czym okraść i zniewolić, jak dotąd inne kraje.
Przesłanie, które teraz powiem, będzie adresowane do polityków europejskich, którzy głośno mówią o pokoju, ale albo nie wiedzą, albo udają, że nie wiedzą, że pokój na świecie jest możliwy tylko wtedy, jeżeli Ukraina zwycięży. A żeby Ukraina zwyciężyła... Broń dla Ukrainy! Broń dla Ukrainy! Broń dla Ukrainy! Leopardy Ukrainie! Leopardy Ukrainie!
A na profilu tej liderki Euromajdan Warszawa w jednym z postów czytamy: Gdyby kilka lat tu ktoś mi powiedział, że ja, pacyfistka i obrończynia praw człowieka, będę na spotkaniach z politykami i dziennikarzami czy na protestach ulicznych prosić o nadanie broni, nie uwierzyłabym. Wtedy mówiłabym o innych opcjach i instrumentach, których należy używać do osiągnięcia pokoju. Teraz rozumiem, że świat nie pozostawił mi żadnych innych opcji. Dlatego już od roku razem z innymi działaczami społecznymi i obrońcami praw człowieka jesteśmy zmuszeni prosić o broń, bo to jedyna rzecz, która może teraz doprowadzić do pokoju. Tylko broń może ochronić bezbronnych cywilów, którzy codziennie są rozstrzeliwani we własnych domach przez państwo terrorystyczne. Tylko broń może pomóc Ukrainie w ochronie jej granic. Tylko broń może zapewnić pokój. Inne instrumenty na rzecz pokoju w XXI wieku niestety okazały się nieskuteczne. Jak wszyscy, którzy nad tym pracowali, bardzo się cieszę, że Ukraina w końcu dostanie czołgi Leopard. Dziękuję każdemu, kto robił wszystko, by to się udało. I wracam do pracy, bo Ukraina jeszcze potrzebuje samolotów F-16 oraz pocisków o zasięgu plus 100 kilometrów. I świeży dzisiejszy post. Nie wiem, czy z racji swojego młodego wieku, czy ze zwykłej głupoty ten człowiek nie rozumie, że broń, że każdy wysyłany pocisk lub czołg, o który ona prosi dla Ukrainy, to kolejna śmierć jej rodaków. Śmiesznie wydaje się być jej wyznanie o pacyfizmie, skoro przez tyle lat nie zrobiła nic, aby jej rodacy nie ginęli na Donbasie. I tylko broń, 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 a i ani razu prośba o żywność, o wodę, o leki i ciepłe rzeczy dla swoich cierpiących współobywateli, dla zwykłych cywili, którym to jest najbardziej potrzebne. Chciałoby się też zapytać, czy mąż pani Natalii, brat, a może ojciec, walczy z wrogiem w swojej ojczyźnie? Czy też ich walka przebiega w Polsce, w ciepłych i spokojnych na razie mieszkankach, ograniczając się do zagrzewania do boju innych, głupszych, biedniejszych od siebie rodaków?
Ta piękna piosenka została napisana dawno temu, ale to dziś nabrała innego wymiaru i jest tak wymowna, że nie mogę jej słuchać bez łez. Włączcie napisy i posłuchajcie, wyobrażając swojego syna lub córkę, gdyż z tego, co mówią, kiedy skończą się Ukraińcy, obowiązek wojskowy rozprzestrzeni się również na Polaków, w tym na płeć piękną. Pozdrawiam myślących.
Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете. Ты знаешь, так хочется жить, как не напишут в газете, взять и все раздарить, жить, чтобы помнили дети. Ты знаешь, так хочется жить в миг, когда тебя задавило, встать и всем объявить: я вернусь, даже если прибило.
Ты знаешь, так хочется жить в ту минуту, что роковая, все плохое забыть, всех простить. Лишь прощение, спасение, я знаю. Ты знаешь, так хочется жить в зимнем саду спящей вишне, что по весне расцвести. Дерево для новой жизни.